Przyszły do nas małpy i tak jak wam obiecałam, pokazuję, jedna jest na dachu, a druga na tarasie. Ale naprawdę one są jakieś szalone. O, tutaj jedna <laughs> bliżej przyszła. Ale mają takie ludzkie ruchy niektóre.
No i to jest małpa czubatowa.
Ojejku.
Kurde, a tam na górze są okna pozamykane, nie?
I tak spać sobie w tym pokoju, a tam małpa przez okno. Kto tam śpi w tym pokoju? Czyj to jest pokój?
Patrz, jakie to dobrze.
Dziewczyn? A nie, to nie jest pokój.
Tutaj? Nie, to jest ten.
<laughs> Hanka, ale ciebie nie widać, bo to jest prześwietlone wszystko. Teraz jak przybliżyłam, to tak, ale tak to nie. Usiadłam sobie tutaj na chwilkę, bo chciałam wam troszkę rzeczy opowiedzieć. Ogólnie strasznie się dzisiaj spaliłam. Wygląda to masakrycznie, a jeszcze gorzej się czuję, naprawdę. O nie, o nie, konstrukcja mi zaraz poleci, więc mam nadzieję, że nie będzie się jakoś bardzo to wszystko bujać, bo jest poustawione na poduszkach i na tym mam ten statyw. Oby się trzymało, to najważniejsze. Więc tak, spaliłam się bardzo dzisiaj, bardzo, bardzo i tutaj widać to na rękach i w ogóle. Pokazałabym wam to w miejscach, które normalnie zakrywa kostium, ale wolę tutaj tego nie robić. W każdym razie jestem niezłą patriotką na ciele. Dobra, zmieniłam trochę konstrukcję, postawiłam sobie tutaj taki stolik, mam nadzieję, że mniej się będzie bujało i się będzie to wszystko lepiej trzymało. Wybaczcie za to, jakby ktoś chodził w tle, czy ktoś coś głośniej mówił, ale mam nadzieję, że nie będzie wam to przeszkadzać. Ale ogólnie jesteśmy tutaj już długo i nasz wyjazd dobiega końca, dlatego mam pewne doświadczenia, pewne jakieś spostrzeżenia, o których chciałabym wam powiedzieć, bo myślę, że jest to najlepszy moment właśnie na to. Ale serio, teraz widzę, jak ja masakrycznie wyglądam w porównaniu do tej białej bluzki, to mam nadzieję, że jutro już mi się to troszkę bardziej zbrązowi i oby mi skóra nie schodziła, bo to jest najgorsze. Ale dobra, wracając do tematu, co wam na początku chciałam powiedzieć, to to, że nie chcę tutaj wrzucać wszystkiego, wszystkich do jednego worka, dlatego że wiem, że to by było nie w porządku i tak robić nie można. Ja wam tutaj będę mówiła dość ogólnikowo, a to dlatego, że troszkę tych doświadczeń miałam i raczej one były wszystkie dość podobne, pokrywały się, dlatego będę tak mówiła ogólnikowo, ale jednak pamiętajcie, że na pewno nie tyczy się to wszystkich i wszystkiego. Może zaczniemy od tego, co widać na pierwszy rzut oka. To ogromna bieda wszędzie, na ulicach, w domach, no po prostu wszędzie. My właśnie bardzo się cieszę z tego, że mogliśmy poznać, jak to życie wygląda, zobaczyć i właśnie poobserwować. Dlatego, że ten pierwszy tydzień spędzaliśmy tak bardziej, że się przemieszczaliśmy, mogliśmy oglądać dużo rzeczy, zwiedzaliśmy tak właśnie w taki sposób, że sobie spacerowaliśmy po różnych miastach, miejscowościach.
I dzięki temu naprawdę mogliśmy zobaczyć, jak to życie w tym kraju wygląda. I jest to naprawdę bardzo przykre, dlatego że ci ludzie w większości żyją na ulicach. Jeśli już mają jakieś domy, są bardzo ubogie, bardzo często są po prostu zrobione z jakichś kartonów, folii i tak dalej. Na szczęście ta pora roku, w której tutaj jesteśmy, czyli u nich zima i u nas też zima, jest najzimniejsza, a jest mimo wszystko 30 stopni najczęściej, nawet czasem ponad, więc no tutaj z tym nie mają problemu, no ale tak czy siak, kto by chciał żyć na ulicy całe życie. Bardzo biedne są też zwierzęta, ja na to szczególnie zwróciłam uwagę. Głównie psy, kozy, które chodzą po wysypiskach śmieci i tylko to jedzą. Osły, które również chodzą po ulicach w poszukiwaniu jedzenia, picia. No i konie, które raczej tak samopas nie chodzą, ale są wykorzystywane do po prostu przewozu ludzi, różnych rzeczy i też są w bardzo, bardzo złym stanie, są bardzo zaniedbane i widać, że no, ludzie o nie po prostu nie dbają. Bieda również rzuca się w oczy, ponieważ bardzo dużo ludzi tutaj żebrze. Głównie są to dzieci, chociaż kobiety również, mężczyźni bardzo rzadko, ale najczęściej to są po prostu małe dzieci, które podchodzą i widząc turystów tym bardziej, po prostu proszą o pieniądze. My w pewnym momencie kupiłyśmy po prostu torbę cukierków i dawałyśmy tym dzieciom, jak podchodziły, bo one z tego również się bardzo cieszyły, bo po prostu chodziły głodne. Tata mi powiedział, że to jest też tak, że te dzieci, jeżeli dostają pieniądze, one mają jakby takie swoje misje od wyższych jakichś mistrzów, można powiedzieć, że nauczycieli, coś takiego. I po prostu one te pieniądze im oddają, a same żyją w ogromnej biedzie. Dlatego my stwierdziłyśmy, że lepiej jest po prostu dać im coś do jedzenia, z czego same skorzystają, niż oddadzą to osobie, która jest jak na ten kraj bogata. Dlatego uważam, że takie rozwiązanie jest po prostu lepsze. U nas w Polsce istnieje coś takiego jak urlop macierzyński. Kobieta, która urodzi dziecko, ma rok urlopu płatnego z pracy. No i wiadomo, wtedy może ten czas poświęcić na opiekę nad dzieckiem. Niestety tutaj czegoś takiego nie ma. I kobieta, która urodzi dziecko, idzie od razu, od razu do pracy. I widać to, że te kobiety po prostu stoją na ulicach, znaczy ich praca to w większości polega na tym, że po prostu stoją i sprzedają coś, co same robią, orzeszki, tak jak Wam wcześniej pokazywałam, czy jakieś inne takie rzeczy. I mają takie chusty i po prostu z tymi dziećmi, malutkimi bobaskami noszą je na plecach. No i tutaj właśnie ciężko jest spotkać kobietę, która po prostu trzyma dziecko na rękach, czy w jakimś nosidełku, czy w czymś innym. Wszystkie noszą je na plecach przywiązane chustami. Kolejna rzecz, której nie da się nie zauważyć, to ruch uliczny, masakryczny ruch uliczny, ponieważ to, co się tutaj dzieje, to dla mnie przechodzi ludzkie pojęcie, naprawdę. My czasem, nie wiem, narzekamy, że ktoś przejedzie na skrzyżowaniu źle, coś się takiego stanie, ktoś kogoś wyprzedzi tam, gdzie nie powinien, pojedzie za szybko. Tutaj Takie coś, co w ogóle jest niezauważalne. Są niby jakieś zasady, ale nikt, dosłownie nikt ich nie przestrzega. Ogólnie jest to jeden wielki chaos. Wszystkie samochody, które jeżdżą, są poobijane. Nie widziałam samochodu, który byłby w idealnym stanie. Każdy ma jakieś uszczerbki, a bardzo wiele z nich po prostu się rozlatuje, także nie ma jakiejś części czy coś. Gdyby tutaj wparowała nasza polska policja, to myślę, że tak 5/6. Ja lubię ten ułamek, ponieważ wskazuje na dużą ilość samochodów, ogólnie pojazdów byłoby niedopuszczonych do ruchu, czyli po prostu zostałoby ich bardzo mało na drogach. My często korzystaliśmy z usług właśnie jakiegoś takiego transportu miejskiego, ulicznego, a to dlatego, że nie wypuszczaliśmy samochodów. Tata miał taki plan na początku, ale zrezygnowaliśmy z tego, ponieważ po prostu za bardzo balibyśmy się jeździć sami, zważywszy na ten cały ruch uliczny. No właśnie do tego stopnia jest on masakryczny. I na przykład jak jeździliśmy, to chyba tylko dwa samochody, które nas wiozły, miały działające wskaźniki prędkości i obrotomierz, więc to po prostu nie działało w większości z nich. Co również oczywiście bezpieczne nie jest, nikt tym sposobem nie zwraca uwagi na ograniczenia prędkości, a to w ogóle i tak jest najmniejszy problem z tych, które tutaj widać. Generalnie ciężko jest jeździć samochodem, nie przejeżdżając tutaj ludzi, dlatego że <laughs> bardzo dużo ludzi biega po ulicach i nie wiem, po co są pasy zrobione, przejścia dla pieszych, jak i tak nikt z tego nie korzysta. Naprawdę my jedyni korzystaliśmy tutaj właśnie z pasów, to i tak nikt się nie zatrzymał. Tylko jak przechodziliśmy, to jeszcze na nas trąbili. I tak jak Wam mówiłam też właśnie na cmentarzu, jak byliśmy, że tutaj większość śmierci jest spowodowanych jakimiś takimi wypadkami, bądź właśnie takimi nieszczęściami na ulicach. No nie dziwię się po prostu patrząc na to wszystko, ale uważam, że oni mogliby z tym coś zrobić, mogliby zwyczajnie jeździć normalniej. No ale cóż, jeżeli wolą tak, no to co my z tym zrobimy? Nic. No i właśnie jeszcze co do tego ruchu ulicznego, no to klaksony, których używają bardzo często. U nas to jest raz na jakiś czas, jeżeli usłyszymy klakson, wtedy wszyscy patrzą w ogóle w tym kierunku, jak na przykład stoją na przystanku. Tutaj już nikt na to nie zwraca uwagi, a to dlatego, że jest ich około 50 na minutę, tak kiedyś sobie liczyłyśmy stojąc akurat dłużej i czekając. Po prostu to jest taka ich podstawowa metoda komunikacji. Na przykład wyprzedzają kogoś, to trąbią, chcą wyjechać, to trąbią, przejeżdżają obok większej ilości ludzi stojących z boku, też trąbią. Trąbią za każdym, za każdym razem i każdy z nich jak tak jeździ, to trzyma rękę właśnie na klaksonie. U nas raczej się trzyma rękę na tym od zmiany biegów, u nich jest to klakson. My ogólnie tutaj byliśmy jednymi z naprawdę nielicznych turystów o tej porze roku, dlatego że większość z nich po prostu przyjeżdża latem. Dlatego też to wszystko nie było tak nastawione pod turystów i dzięki temu mogliśmy zaznać takiego prawdziwego ich tutejszego życia. Byliśmy też przez to takimi wyróżniającymi się trochę ludźmi. No umówmy się, tutaj są w większości ludzie czarnoskórzy, no tak naprawdę to wszyscy. Więc jak my byliśmy taką <laughs> białą rodzinką, to każdy zwracał praktycznie na nas uwagę. Samochody podjeżdżały, oczywiście trąbiły, jak przejeżdżały. Taksówek jest tutaj bardzo dużo, więc również to wzbudzało jakoś ich uwagę. Ale generalnie, co mogę powiedzieć, ludzie byli w większości do nas bardzo miło nastawieni, jednak nie byli w tym bezinteresowni. Nie zdarzyło nam się, aby ktoś zagadał do nas tak po prostu, żeby pogadać, nawiązać jakiś kontakt, tylko zawsze wychodziło później, że ktoś albo chce nam coś sprzedać, albo ma do zaoferowania jakąś usługę i tak dalej. Nie było sytuacji, że po prostu chciał sobie porozmawiać, jak to na przykład zdarzało się we Włoszech, gdzie był pan i to nie jeden, który po prostu z nami sobie rozmawiał, opowiadał nam różne historie i tak dalej. Tutaj nie było takiej sytuacji. Jedyne bezinteresowne osoby, które zagadywały, nawiązywały kontakt, to dzieci. Dzieci bardzo często właśnie machały, zagadywały, pytały o imiona, nawet łapały nas za ręce. Wiadomo, że niektóre z nich żebrały, ale nie mówię tutaj o takich przypadkach, bo bardzo dużo po prostu dzieci, które sobie przechodziły i nie chciały nic od nas, właśnie w ten sposób nas zaczepiały, co było bardzo miłe i uważam, że fajne. Więc tak jak powiedziałam, w większości nie byli bezinteresowni, a co chcieli nam zaoferować? Dosłownie wszystko. Począwszy od jakichś tam usług typu przepłynięcie się łódką na jakąś wyspę i tak dalej, noclegi, przejazdy, no to też. Ale jeśli chodzi o sprzedaż, to <laughs> było naprawdę coś śmiesznego, ponieważ chcieli wcisnąć wszystko, dosłownie wszystko. Jedzenie to pierwsza sprawa, napoje, no to wiadomo. Ale co, z takich dziwniejszych rzeczy to na przykład stołki, pościele, kołdry, poduszki, jakieś słuchawki, powerbanki, ładowarki, to jeszcze takie w miarę w miarę. Jechaliśmy sobie też na przykład autobusem i biegł za autobusem chłopiec, który chciał nam sprzedać gołębia, żywego gołębia. Króliki również, jak szłam akurat z tatą, to zaczepił nas pan, który trzymał w takiej skrzynce króliki, to było bardzo, bardzo przykre, no ale również chciał nam je sprzedać. I naprawdę wiele innych rzeczy, ale co trzeba przyznać, to z reguły nie są przy tym nachalni. Po prostu jak się im odmówi, to oni odchodzą albo no, rezygnują z namawiania nas. My też odczuwaliśmy to tak bardziej nachalnie, dlatego że było zwyczajnie dużo takich osób i po prostu na każdym kroku do nas podchodzili, więc dla nas sam fakt, że cały czas ktoś chce nam coś sprzedać, wcisnąć, no to było po prostu takie nachalne. Tak jak Wam powiedziałam, ludzie tutejsi byli nami bardzo zaciekawieni. No wiadomo, że wpływał na to nasz kolor skóry, ale po prostu my przechodziliśmy na ulicy i nie było osoby, która się nie obejrzała za nami, często wskazywali na nas palcami. Zdarzało się, że nawet robili zdjęcia, głównie to dzieci akurat. Właśnie tak jak powiedziałam, dzieci dotykały, łapały za ręce. Ogólnie jak tak sama mogę podsumować, jak się czuję w takim otoczeniu w tym kraju, to powiem Wam szczerze mówiąc, że niedobrze. Na pewno nie mogłabym tutaj mieszkać, żyć na co dzień. Nie jest to miejsce dla mnie, zdecydowanie.
Jednak uważam, że żeby tak przyjechać, zobaczyć, to jest bardzo wartościowe doświadczenie i zachęcam każdego, żeby doświadczył czegoś takiego. Ja Wam tutaj to pokazuję w takim naprawdę małym stopniu, ale jeżeli byście doświadczyli tego sami, to jest też inaczej. Jak dla mnie to miejsce ma na pewno swój urok, ale tak jak powiedziałam, nie chciałabym tu żyć i współczuję mieszkańcom, którzy mieszkają szczególnie w takich warunkach, jak Wam opisałam na początku. Na pewno taka podróż, szczególnie właśnie zasmakowanie tego życia tutejszego, wzbogaca nas o nowe doświadczenia, ale nie uważam, że jest to takie miejsce super na wakacje, załóżmy co roku, tylko przyjechać, zobaczyć raz czy dwa, właśnie poznać tutejsze zwyczaje. To jest na pewno bardzo fajna sprawa, ale tak jak Wam powiedziałam, jest to dla mnie zbyt duży chaos. Właśnie my często korzystaliśmy z takiego transportu publicznego po to, żeby zobaczyć, jak to wygląda od tej strony, nie żeby wszędzie się przemieszczać taksówkami, bo to jest wiadomo wygodniejsze, szybsze, ale jednak jak już tu jesteśmy, to chcieliśmy zaznać tego wszystkiego. No i przemieszczaliśmy się między dworcami i to, co działo się na dworcach, to jest po prostu dla mnie masakra, ogromny chaos. My wysiadaliśmy, załóżmy, z jakiegoś autobusu, podchodziła nagle do nas dosłownie wielka grupa ludzi, którzy proponowali nam przejazdy różnymi środkami transportu, krzyczeli tak, namawiali, negocjowali ceny. Oczywiście te ceny na początku to w ogóle jakiś kosmos, bo widzieli, że my jesteśmy turystami, no to nam takie duże proponowali. Jak się później okazywało, to były załóżmy 4 razy wyższe niż w rzeczywistości powinny być. Ale naprawdę jedno słowo, jakim mogę to wszystko opisać, to jest chaos i ja nie lubię czegoś takiego, nie lubię takiego środowiska. No ale tak jak powiedziałam, warto jednak tego zaznać, żeby po prostu mieć większe doświadczenie. No więc wydaje mi się, że to tyle. Tak jak Wam mówiłam, nasz wyjazd dobiega końca, ale jeszcze jutro mamy cały dzień, czyli to jest niedziela. A w poniedziałek już będziemy musieli opuścić ten dom. Nie wiemy jeszcze dokładnie o której godzinie, czy jakoś do obiadu, czy po śniadaniu. No zobaczymy, zależy o której będziemy mogli, dlatego że lot mamy dopiero o 2 w nocy. No mam nadzieję, że jak najdłużej będziemy tutaj mogli posiedzieć. I w Polsce mamy być jakoś we wtorek, no bo ta podróż, no to tak kilkanaście w sumie godzin pewnie będzie. Ale dobra, nie przedłużam już, bo jak zwykle się rozgadałam, ale chciałam Wam, jak to moja siostra powiedziała, <laughs> zdać recenzję Senegalu. Ona tak właśnie tutaj siedziała i mówi, i co, recenzja Senegalu już nagrana. Dlatego mam nadzieję, że recenzja Senegalu trochę przybliżyła Wam temat tego kraju, ale ja już nie przedłużam, lecę jeszcze się posmarować fenistilem, bo po prostu boli mnie całe ciało.
No hej, mamy już niedzielę i jest wieczór, jest ciemno na dworzu, dlatego nagrywam w łazience, bo wybierając tego domu, to chyba tutaj jest najlepsze oświetlenie, chociaż tak jest bardzo słabe, jest jakiś pogłos, więc sorry za to. I ogólnie, tak jak Wam mówiłam wczoraj, strasznie, ale to strasznie się spaliłam i nikomu nie polecam. W ogóle nie wiem, czy Wam powiedziałam, dlaczego do tego doszło, że aż tak się spaliłam, bo naprawdę czułam tak, jakbym się wrzątkiem oblała. A dlaczego? Skończył nam się krem do opalania i nie było w ogóle możliwości jego kupienia, ponieważ w jedynym sklepie w tej miejscowości go nie było. Więc ja stwierdziłam, dobra, tam przeżyje się, kilka dni zostało, nie będzie problemu.
I wynalazłam sobie taki nowy, cudowny sposób na leżenie na słońcu, tak żeby nie było gorąco. Czyli tak mamy takie zejście do basenu, coraz głębiej, coraz głębiej. No ja sobie tak leżałam, że na tej głębszej części miałam nogi, głowę tam, gdzie w ogóle nie było wody. No i tak byłam w połowie zanurzona w wodzie i tak się fajnie czułam, bo w ogóle nie odczuwałam tego gorąca, w ogóle nie czułam tego słońca. A to jest tak, że woda przyciąga jednak to słońce i jak się jest w wodzie, to się bardziej opala, spala w sumie, w moim przypadku. I takie najbardziej mylne było to, że ja w ogóle nie czułam gorąca, przez to, że byłam cały czas w wodzie, tak połowicznie, ale byłam. No i nawet nie wiedziałam, kiedy nie odczułam tego momentu, kiedy już przesadziłam z tym siedzeniem tam. I ja właśnie jestem typem osoby, której nie zależy na jakiejś opaleniźnie. Ja lubię tylko takie zdrowe, jak to się mówi, muśnięcie słońcem i to nawet nie trzeba leżeć na leżaku. Nigdy nie leżę na leżaku po to, żeby się opalić, żeby jakoś tam wyglądać, tylko żeby po prostu sobie wypocząć na leżaku. I tamta noc poprzednia była dla mnie okropna, po prostu okropna. Nie mogłam bardzo długo zasnąć, nie mogłam się w ogóle położyć tak, żeby mnie nie bolało, nie mogłam ręki przysunąć, no po prostu masakra, nikomu nie polecam, naprawdę uważajcie na to. I ja już teraz od zawsze będę pilnowała tego, żeby być posmarowana, jeżeli nie będę, to w ogóle nie będę wychodziła na słońce. Ale z takich rzeczy bieżących, bardziej organizacyjnych, no to jutro jest poniedziałek i jutro jest właśnie dzień, w którym będziemy opuszczać ten dom. Jeszcze nie wiemy dokładnie, o której godzinie, w sumie nie wiem, kiedy się dowiemy.
I dzisiaj nasz ostatni poranek w tym miejscu. Taki mam widok z okna na bramę. Ale nagrywam tak wystawiona przez okno, dlatego że tutaj jest dobre światło, a tam głębiej już jest niestety bardzo ciemno. I ogólnie udało nam się załatwić, że wyjeżdżamy stąd dopiero około 19, więc mamy tak naprawdę jeszcze cały dzień tutaj. Dlatego ja już sobie założyłam pod spód kostium i zamierzam to wykorzystać. Jeszcze pójdę trochę popływać w basenie, bo jednak wrócimy do Polski zima, ale jedyne, co mnie ratuje, bo już wiadomo, szkoda jak się wyjeżdża i tak dalej, ale jedyne, co mnie właśnie w tym wszystkim ratuje i podtrzymuje na duchu, to to, że wracamy i mamy praktycznie całe ferie, no bo wrócimy we wtorek, tak wieczorem, w nocy, jeszcze nie wiadomo dokładnie. I to jest pierwszy wtorek ferii naszych, więc tak naprawdę tydzień do końca, jeszcze kolejny tydzień będziemy mieć, więc z tego powodu się bardzo cieszę. Ja będę miała masę rzeczy do ogarnięcia po powrocie, zwierzaki, szkoła, YouTube, montaż tego vloga, który zajmie mi, obstawiam, kilkanaście godzin, bo materiału mam tyle, że ho, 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 już mi miejsca brakuje, naprawdę. Więc po prostu bardzo się cieszę z tego powodu, że te ferie będą i że nie będzie tak, że przyjeżdżamy i od razu idziemy do szkoły, bo wtedy to bym naprawdę nie ogarnęła. No i tam jest moja otwarta, jakże pełna szafa. I jeszcze się nie zabrałam za pakowanie i nie zamierzam jak na razie. Jeżeli mamy pewniaka, że wyjeżdżamy o tej 19, to zacznę się pakować dopiero pewnie kilkanaście minut przed tą 19, bo to jest w tym momencie kwestia wrzucenia wszystkiego do walizki, położę walizkę pod szafę i siup, wszystko wsunę do walizki. No bo i tak to wszystko później pójdzie do prania, więc nie ma co się tutaj jakoś nad tym rozwodzić. Pójdę do okna, <laughs> żeby było lepiej widać. I tak samo stwierdziłam, że ubiorę się na drogę powrotną jak na tą drogę przyjazdową.
No, wchodzi mi tutaj o to, że założę po prostu sobie t-shirt, na to bluzę i długie spodnie, bo to jest według mnie idealne, bo jeżeli jest gorąco w samolocie, to zdejmuję po prostu bluzę i jest t-shirt. No i chciałam Wam właśnie powiedzieć o tej bluzie, bo to jest ta bluza, którą Wam wcześniej już pokazywałam oczywiście, bo ta sama, bo nie wzięłam więcej, bo nie miałam miejsca, z mojego sklepu i ja już ją nosiłam kilka razy i dlatego też mogę się wypowiedzieć bardziej na jej temat, bo tak to Wam na początku mówiłam, że fajnie mi się zapowiada, ale jeszcze jakby no nie testowałam jej jakiś dłuższy okres czasu, a jednak to jest najważniejsze. I teraz mogę Wam powiedzieć, że bardzo dobrze mi się sprawdzała, tak samo jak i mojej siostrze, która również ma właśnie taką bluzę z mojego sklepu. I to nie jest tak, że ja reklamuję mój sklep, dlatego że on jest mój i wiadomo, mi na tym zależy, ale chciałabym po prostu, abyście mieli opinię na temat tych rzeczy, bo ja też nie lubię zamawiać sobie ubrań czy jakichkolwiek innych rzeczy, nie znając opinii innych. No i to jest właśnie ta bluza z tym wzorem tego króliczego pulsu. Jest bardzo wygodna, nie mam do niej tak naprawdę żadnych zastrzeżeń, bardzo dobrze mi się sprawdzała i mam nadzieję, że dalej mi się będzie sprawdzać. Tylko tak muszę sobie podtrzymywać ten telefon i trochę tutaj cięć robić, bo po prostu poprawiam go sobie, dlatego że boję, że mi spadnie tam na dół. Ojejku. A to by się na pewno bardzo rozwalił, <laughs> więc wolę tego uniknąć. No i jeszcze właśnie co do tego mojego sklepu, oczywiście link macie w opisie, tak jak zawsze pod każdym filmem będzie. Ja jestem w stałym kontakcie z osobami, które pozamawiały już jakieś rzeczy z mojego sklepu i dały mi o tym znać na przykład na Instagramie, bo tam jest chyba najwięcej takich osób. I jestem z nimi umówiona tak, że one po prostu na bieżąco jakieś tam swoje odczucia, opinie na temat tych rzeczy mi podsyłają, bo mi bardzo na takich opiniach zależy, bo to jest dla mnie najważniejsze, że właśnie jeżeli coś by było nie tak, to te osoby mi dadzą o tym znać i ja będę mogła jakoś wpłynąć na to, żeby już wszystko było okej, wiadomo. Siostra mi przerwała i mówi, że ktoś stawił na YouTube <laughs> odcinek, w którym byłam na ratunek, więc tak, dobrze, że przynajmniej nie komentował. No ale wracając do tych osób, które po prostu dają mi te opinie, dla mnie jest, tak jak powiedziałam, bardzo ważne i po prostu bardzo dziękuję tym wszystkim osobom, które są, można powiedzieć, pierwszymi testerami.
My już jesteśmy na lotnisku, jestem w toalecie i tutaj dla Was nagrywam, więc zobaczcie, to jakieś tam odgłosy w tle. I w ogóle jestem tak strasznie czerwona i nic na to nie mogę poradzić. Smaruję się cały czas kremami, czekam, aż mi to po prostu samo przejdzie. Ale ogólnie zdarzyło się tak, że niestety musieliśmy nasz dom opuścić wcześniej. A to dlatego, że osoby, które miały przyjechać jutro, nagle zmieniły plan czy coś i się okazało, że przyjeżdżają dzisiaj. I to dosłownie było coś takiego, że my się kąpiemy w basenie, spokojnie, jeszcze zostało tam nam kilka godzin, a tu nagle przychodzi ta pani i mówi, że no niestety taka sytuacja, że musimy wyjechać po prostu wcześniej. I najgorsze było to, że ja sobie zaplanowałam to pakowanie, tak jak wam mówiłam, no dosłownie chwilkę przed, ale miałam to zaplanowane, więc przynajmniej wiedziałam, co będę robić, a tu jeszcze się musiałam umyć i ogarnąć kilka innych rzeczy, pozbierać je w ogóle z tego całego terenu. I robiłam to wszystko w strasznym biegu, naprawdę bardzo, bardzo szybko. I najgorsze jest to, z tego powodu jest mi bardzo przykro, że zostawiłam niestety w szafie moją sukienkę i bluzę.
I to jest ta sukienka, którą miałam na pustyni, taka czarna. Bardzo ją lubiłam, dlatego że była idealnie na mnie dopasowana, nie była ani za duża, ani za mała, a naprawdę mi jest rzadko dobrać taką sukienkę. I jeszcze pamiętam, że tak długo czekałam, żeby kupić ją wtedy na promocji czy coś to było, nie wiem, ale no naprawdę, no i szkoda, bo ją naprawdę bardzo lubiłam. A druga rzecz to właśnie ta bluza i to na szczęście nie jest bluza ta z mojego sklepu, tylko to jest bluza zwykła, czarna, rozpinana, ale pamiętam, że wtedy bardzo januszowałam te zakupy i po prostu 7 godzin łaziłam po galerii i szukałam, gdzie taka bluza jest najtańsza i znalazłam ją za 5 dych. Więc jeżeli ktoś z Was wie, gdzie mogę kupić ją jeszcze taniej, żeby nie żałować tej straty aż tak bardzo, to będę bardzo wdzięczna i możecie mi, nie wiem, dawać jakieś linki czy wskazówki, gdzie mogę taką bluzę dostać. Chodzi mi o zwykłą, czarną, rozpinaną. No naprawdę jestem wkurzona, że w tym całym szale zapomniałam po prostu o tych dwóch rzeczach i to o takich dwóch rzeczach, które jednak są dla mnie przydatne, bo gdyby to były jakieś t-shirty, no to jeszcze okej, ale no kurczę, szkoda mi, bo to było w tej drugiej części szafy na wieszakach, ja tam nigdy prawie nic nie wieszam, a tutaj jednak coś mnie podkusiło, żeby powiesić i oczywiście zapomniałam zabrać. I tym trafem znaleźliśmy się na tym lotnisku 8 godzin przed wylotem. Jest w tym momencie jakoś po 22, a tak jak mówiłam, lot mamy o 2 w nocy dopiero. Czekam, czekam, ponieważ ta linia, którą będziemy teraz lecieć, mamy dwa loty z trzech tą linią i ona właśnie daje jedzenie, a jak wiecie, mnie jedzenie można kupić, więc ja już się nie mogę doczekać, aż będziemy lecieć właśnie te dwa pierwsze loty. Dobra, lecę już, bo nie wiem, w jakim stanie oni są odprawy i żeby nie było później, że na mnie muszą czekać.
Jest już jasno, więc wszystko dobrze widać. My właśnie rozpędzamy się na pasie startowym. Za chwilkę będziemy startować. Nagram wam ten moment. No, startujemy w sumie już, ale wzbijać się będziemy zaraz. I już lecimy. Jest taki przechył. Ale dobra, o. Portugalia z góry. A ja wam jeszcze coś pokażę. Ogólnie w Senegalu miałam KitKata, którego wzięłam sobie z Łodzi. Pokazywałam wam go wcześniej. No i pod wpływem temperatury, ciepła, on mi się zwyczajnie roztopił. No i ja tak czekałam, aż on zastygnie, żeby zjeść go, nie brudząc się jakoś bardzo. No i zastygł, wreszcie zastygł. I zobaczcie, jak wygląda w tym momencie. Ojejku. Coś takiego się z niego <laughs> zrobiło. Ja go zjem, oczywiście, że go zjem, bo to jest jeden z moich ulubionych batonów i szkoda by mi było go wyrzucać tylko ze względu na to, że ma taki kształt.
Kurde, ale brzydko się prześwietla i nic nie widać. To pokażę wam, jak już będziemy nad chmurami, bo to jest ładne.